Czy gotowy zestaw komputerowy opłaca się? Czy podoła najnowszym grom? Ja jestem Weczi i zapraszam Was na test komputera Mastero. Podzespoły zostały umieszczone w obudowie Silentium PC, moim zdaniem obecnie najładniejszej i bardzo praktycznej, bo przestronnej Signum SG1TG z bocznym panelem, który jest wykonany z hartowanego szkła. Na górze znajdują się złącza mini jack dla mikrofonu i słuchawek oraz dwa gniazda USB 3.0. Również tutaj znalazł się filtr mocowany magnesami, który można łatwo zdemontować przy sprzątaniu. Przepływ powietrza zapewniają 4 wentylatory Sigma HP, 3 z przodu i 1 z tyłu. Dobrze przemyślane otwory pozwalają na wygodne i estetyczne ułożenie kabli. Najbardziej popularny dla socketu AM4 chipset B450 znalazł się na płycie Gigabyte Aorus Elite w formacie ATX, oczywiście dla procesorów AMD Ryzen na architekturze Zen. Bez wątpienia najładniejsza płyta główna z delikatnym, tak modnym podświetleniem LED. Na płycie znajdziemy dwa sloty M2, w tym jeden z aluminiowym radiatorem, dwa podłączenia dla RGBW i dwa dla diod adresowalnych. W sumie 8 portów USB, w tym 4 w wersji 3.1. Na front obudowy można wyprowadzić dwa USB w wersji 2.0 i jeden w wersji 3.1. Złącza audio dla 7 kanałów są pod kontrolą chipsetu Realteka ALC 892. Obsługa pamięci DDR4 do 3600 MHz w standardowej liczbie 4 banków, mogących pomieścić w sumie do 128 GB. Sekcja zasilania jest bardzo dobrze chłodzona dwoma dużymi radiatorami aluminiowymi, a pobór mocy jest na bardzo dobrym poziomie. Pamięć operacyjna, która znalazła się w tym zestawie, to Adata XPG Gammix D10, oczywiście DDR4 w ilości 2 x 8 GB, działające z prędkością 3000 MHz. Zasilacz to dobrze znany Silentium PC model Elementum E2 o mocy 550 W z certyfikatem 80+. Jeżeli chodzi o dysk twardy, komputer został wyposażony w dysk NVMe na M2 o pojemności 512 GB od Goodrama w modelu PX500. Przejdźmy do procesora. Jest to AMD Ryzen 5 model 3600, jeden z najbardziej popularnych, sześciordzeniowy i dwunastowątkowy procesor taktowany w buście do 4,2 GHz. I jest on chłodzony zestawem Fera 3 od SPC. Na koniec zostawiłem kartę graficzną. Jest to GTX 1660 Super wyposażony w 6 GB pamięci. W moim zestawie znalazł się Gigabyte. No dobrze, ale przejdźmy do sedna i sprawdźmy, jak poradził sobie w grach. W każdym tytule wybrałem maksymalne ustawienia graficzne.
Los Santos obejrzymy w 97 FPS-ach. Battlefield 1 osiąga niemal 80. W CS-ie mamy grubo ponad 200. Geralt ogląda świat niemal w 60 FPS-ach. Lara wspina się w 79 klatkach. W Warzone średnio mamy nieco ponad 70 klatek. W Fortnite mamy prawie 90 klatek. I podobnie w okolicy 90 mamy w Doomie.
Natomiast w PUBG ginąłem w prawie 100 FPS-ach. Jak widzicie, w zestawie za nieco ponad 4000 mamy świetne wyniki. Dlatego polecamy Wam ten zestaw Mastero, a wszystkie linki znajdziecie w opisie. Cześć!